Cześć! Witajcie na kanale Samoloty. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego linie lotnicze nie oferują biletów okresowych, takich na przykład jak na autobusy miejskie czy na pociągi? Otóż niektórzy próbowali i jedna z tych prób okazała się przeogromną katastrofą, kosztującą linię lotniczą wiele milionów dolarów. Dlaczego program AA Pass od American Airlines był katastrofą? Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałem wam przypomnieć, że zostały już tylko 2 dni zbiórki na stworzoną przeze mnie grę lotniczą o samolotach. Dlatego zapraszam was na wspieram.to/samoloty, a teraz lecimy z odcinkiem. Zacznijmy od początku. Jeśli uważnie oglądacie mój kanał, na pewno kojarzycie, co się stało w 1978 roku w Stanach Zjednoczonych. Deregulacja przepisów uwalniająca rynek linii lotniczych. Właśnie ta ustawa, która uwolniła ceny biletów lotniczych, doprowadziła linię Pan Am do upadku. Podobnie było z American Airlines, które nie było już promowane przez amerykański rząd i musiało poradzić sobie w nowych realiach wolnego rynku. Po 3 latach od deregulacji linia była już na skraju bankructwa i bardzo pilnie potrzebowali pieniędzy. Mówiąc bardzo pilnie, mam na myśli to, że działali już w desperacji. Właśnie takim desperackim projektem był AA Pass. No właśnie, bilet miesięczny nie sprzedaliby aż tak drogo, aby uratować się przed bankructwem. Wymyślili coś dużo, dużo głupszego. Dożywotnia, nielimitowana przepustka do pierwszej klasy na jakikolwiek samolot, jakąkolwiek trasę. Można było latać ile się tylko chciało. Taka przepustka gwarantowała im duży zastrzyk gotówki. Jednak pytanie, co będzie potem? No to jaka była cena takiego biletu? 250 tysięcy ówczesnych dolarów, czyli po uwzględnieniu inflacji jest to dzisiejsze 3 miliony złotych. Sporo, jednak czy 3 miliony złotych za dożywotnie podróżowanie po całym świecie w królewskich warunkach to sporo? Zakładając, że bilet na pierwszą klasę kosztuje 30 tysięcy złotych, łatwo można policzyć, że bilet ten zwróciłby się posiadaczowi już zaledwie po około 100 lotach. Dodatkowo za 150 tysięcy ówczesnych dolarów posiadacz karty mógł dożywotnio zabierać ze sobą towarzysza podróży, na co również zdecydowało się bardzo dużo osób. Decyzja poszła i bilety trafiły do obiegu. Oferta była skierowana do najlepszych klientów tej linii. Miała być czymś wyjątkowym dla nich. I teraz zostaje pytanie. Jeśli zaledwie 100 lotów wystarczy, aby bilet się zwrócił, a ma się na to całe życie, to czy będzie ktoś, kto poleci mniej razy? No jeśli kupuje taki bilet, to na pewno nie ma na celu przepłacać.
Oczywiście nie liczyli oni, że ktoś, kto kupi bilet, poleci mniej niż 100 razy. Byli przygotowani na dużo, dużo więcej, ale w rozsądnym przedziale, ponieważ nawet kilkaset lotów mogłoby im się zwrócić, ponieważ raczej mało prawdopodobne, aby ci pasażerowie wykonali 100 lotów ich pierwszą klasą bez tej karty. Z tej perspektywy miało to jak najbardziej sens. Sprzedało się 28 nielimitowanych wejściówek, zanim American Airlines zauważyło, jak fatalnie wyceniło ten bilet i nie zmieniło cen i zasad. Wśród osób, które kupiły bilet, byli przedsiębiorcy i sportowcy. Na przykład Michael Dell, założyciel firmy Dell. Osoby te wykorzystywały bilet w rozsądny sposób, taki jak założyło sobie American Airlines. Co jakiś czas wykonywali podróż, ponieważ głównie byli zajęci pracą. Wśród osób, które kupiły bilet dla siebie i dla towarzysza podróży, był na przykład Jacques Vroom, dyrektor do spraw marketingu pewnej amerykańskiej firmy. Nie był on bardzo, bardzo bogatą osobą, a pieniądze na zakup biletu pożyczył, ponieważ stwierdził, że jest to dla niego okazja życia i pozwoli mu zwiedzić cały świat i każdy wolny moment spędzi podróżując, ile tylko się da. I tak właśnie robił. Jego syn grał w futbol amerykański. Latał na każdy jego mecz w sezonie. Jego ulubionym miejscem na obiad był Paryż oraz Londyn, gdzie po spotkaniu ze znajomymi od razu wracał do Ameryki. Z najbardziej ciekawych przypadków, jakie udało mi się znaleźć, był lot do Buenos Aires, gdzie poleciał z córką, która w szkole robiła projekt o Ameryce Południowej. I polecieli zobaczyć na żywo rodeo i wrócili do Ameryki. A wszystko to w pierwszej klasie linii American Airlines, delektując się szampanem oraz najlepszymi potrawami. Czy Jacques Vroom mógł tak robić? Jak najbardziej tak. W umowie było jasno napisane, że nie ma żadnego limitu i może wejść na pokład każdego samolotu należącego do American Airlines, jak później i do linii należących do sojuszu One World, gdy ten powstał. Czyli m.in. do British Airways, przez co mógł latać również Concordami i w 3,5 godziny znaleźć się w Londynie, zjeść lunch i po prostu wrócić do Stanów. Wśród osób, które kupiły bilet, był również Steve Rothstein, który jak zauważył, jak niedowartościowanym projektem jest AA Pass, dokupił również bilet dla towarzysza podróży. Co ciekawe, to samo American Airlines skontaktowało się z nim, aby zaproponować mu projekt AA Pass, ponieważ był jednym z najlepszych klientów. Nawet nie wiecie, jak później żałowali tej decyzji. Podczas 25 lat zarezerwował 10 tysięcy lotów w klasie biznes i pokonał ponad 10 milionów mil w powietrzu na pokładzie pierwszej klasy linii American Airlines. Wykonał ponad 1000 lotów do Nowego Jorku, pół tysiąca do Londynu, 120 podróży do Tokio. Kilka razy w roku był w Paryżu, Hongkongu czy Sydney. Do Ontario latał, aby zjeść swoją ulubioną kanapkę. Latał ile tylko się dało i średnio był w samolocie prawie codziennie.
No i właśnie, gdy American Airlines zdało sobie sprawę, jaki potężny błąd popełnili, a ich prawnicy powiedzieli, że nie mogą zerwać umowy i po prostu posiadacze karty mogą latać ile wlezie, linia traciła mnóstwo pieniędzy co miesiąc. O ile inni nie sprawiali problemów, to ta dwójka kosztowała ich średnio po milion dzisiejszych dolarów rocznie w podatkach, opłatach i utraconych miejscach, ponieważ oni je zajęli. Sielanka trwała bardzo długo. Jednak w 2007 roku American Airlines po raz kolejny wpadło w problemy finansowe i postanowili, że muszą jakoś się pozbyć tych dwóch dżentelmenów. Rozpoczęło się śledztwo. W 2008 roku Vroom po raz kolejny, jak niemal codziennie, miał wsiąść na pokład samolotu na Heathrow. Przed bramką został jednak zatrzymany przez obsługę i wręczono mu list. Odmówili mu wejścia na pokład. W liście Vroom przeczytał, że została mu odebrana jego karta z powodu nieprzestrzegania regulaminu programu. Taki sam list miesiąc później otrzymał drugi pan. Oczywiście natychmiastowo sprawa trafiła do sądu, ponieważ panowie nie zgadzali się z zarzutami linii lotniczej, która dodatkowo zabroniła im dożywotnio wstępu na pokład ich maszyn. Według American Airlines jeden i drugi działał nieuczciwie. Między innymi rezerwował bilet dla drugiej osoby, która miała z nim lecieć, a na lot zjawiał się on sam, tylko po to, aby móc położyć sobie walizkę na fotelu obok lub po prostu mieć więcej miejsca dla siebie. Co więcej, często te osoby po prostu nie istniały. Często sprawiali niespodzianki osobom, których po prostu nie znali, dając im darmowy bilet w pierwszej klasie obok nich. Co akurat teoretycznie mogli robić, jednak kategorycznie nie mogli sprzedawać miejsc obok siebie, co według linii im się zdarzało. Sąd przyznał rację linii lotniczej i klienci po prostu stracili swoje nielimitowane bilety. Podczas trwania programu i jego sprzedaży cenę sukcesywnie podnoszono i ograniczono możliwości karty. W 1990 roku było to już milion ówczesnych dolarów, po czym w 1994 roku wycofano AA Pass z oferty American Airlines. Po czym spróbowali jeszcze raz, tym razem za cenę 3 milionów dolarów. Jednak nie znalazł się już ani jeden chętny na skorzystanie z oferty. Sprzedaż się zakończyła, jednak osoby, które kupiły na początku kartę, mają nadal prawo jej używać i ciągle mogą latać gdzie tylko chcą i nie płacą już za to ani jednego dolara. Chcielibyście taką kartę, co? <laughs> No, ja tak samo. Nielimitowane loty były fatalnym pomysłem. Ale co z biletami miesięcznymi? No działa to na takiej samej zasadzie jak AA Pass. Będą osoby, które korzystają z biletu rozsądnie, tak jak w przypadku komunikacji miejskiej. Bo przecież kto z Was na przykład pół dnia jeździ autobusem tylko po to, aby się przejechać? Aby bilet miesięczny na samolot miał sens, musiałby mieć kilka ograniczeń.
Takim ograniczeniem na pewno musiałaby być liczba lotów danego dnia, co jest sporym kompromisem dla chętnych na taki bilet. Tak samo trasy. Aby taka karta działała dobrze biznesowo, linia musi być niewielka, a loty muszą być ograniczone odległością, co ograniczyłoby koszty, lecz również by zdecydowanie wpłynęło na sprzedaż. Cena? No oczywiście ogromna. Nawet zakładając, że jest to koszt 10 biletów, to i tak byłoby to minimum kilka tysięcy złotych, przez co chętnych będzie bardzo mało. Czy są linie, które próbują? Oczywiście, że są. Jednak są to głównie działania promocyjne, mające na celu zwrócić uwagę na ich linię, a nie działające faktycznie na zarobek lub sprzedaż. Właśnie dlatego od czasu do czasu można natrafić na artykuły o liniach lotniczych sprzedających bilety miesięczne na swoje przeloty. Biletów miesięcznych raczej szybko nie uświadczymy. Jednak pomyślcie, jaka byłaby to frajda, zwłaszcza w Europie, posiadania takiego biletu. Zaczynamy dzień w Warszawie, na śniadanie croissant w Paryżu, na obiad pizza w Rzymie, a na kolację akurat w moim przypadku currywurst w Monachium. No i właśnie dlatego linie nie oferują takich biletów przez takich jak my. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz do subskrypcji kanału Samoloty. Dzięki, cześć!